Czy wiesz, że u dawnych Słowian, w tym w Polsce, był kiedyś matriarchat? Zastanawiam się, na ile i czy coś zostało z tego i na ile zostało, czy jest coś w naszym społeczeństwie z myślenia, jakie spotykamy w matriarchalnych społeczeństwach. Też, jak wiesz, mieszkam w Kanadzie, a w Kanadzie wprawdzie społeczeństwo nie jest zachodnie matriarchalne, ale ludzie, którzy oryginalnie pochodzą z tego miejsca, Indianie amerykańscy żyjący w Kanadzie i w Stanach, wciąż żyją w kulturze matriarchatu, jeśli zachowują swoje tradycyjne wierzenia. Pierwszą rzeczą, która mnie nieco zdziwiła, kiedy zaczęłam mieszkać i pracować w Kanadzie, to jest to, że społeczeństwo, ogólnie zachodnie społeczeństwo, jest tu o wiele bardziej patriarchalne niż to, co widziałam w Polsce. Ponieważ słyszałam czasami, tak tam sobie wyobrażałyśmy tak sobie i tak słyszałam od kobiet w Polsce, a na zachodzie to kobiety muszą mieć lepiej, tam wywalczyły swoje prawa i tak dalej. Tam był najpierw feminizm. Tymczasem ze zdziwieniem spostrzegłam, że wygląda, porównując te dwa miejsca, mam wrażenie, że w Polsce kobiety mają wyższą rangę. Trudno tu znaleźć przykłady, bo każdy może mieć inne sytuacje w pracy, ale jedna rzecz tutaj może być przekonywująca nieco. W Polsce, ale także u innych Słowian, nie wiem dokładnie w których krajach, istnieje coś takiego jak Dzień Kobiet, gdzie kobietom daje się kwiaty i okazuje się im szacunek i wdzięczność za to, co robią w swojej roli kobiet. I byłam bardzo zdziwiona, że czegoś takiego w ogóle nie ma w Kanadzie i w Stanach. Coś takiego nie istnieje. 8 marca jest świętem feministek, to jest świętem upamiętniającym pierwsze protesty feministek.
I tyle. <laughs> Nie ma żadnego dawania kwiatów. Nie jest to jakiś specjalny dzień, o którym się w ogóle pamięta i który się zauważa. To jest ciekawe. Ale u Indian panuje matriarchat i jak to jest w tym matriarchacie? O co chodzi? Może przytoczę tutaj słowa Indianina, mężczyzny i to bardzo znanego wojownika, bardzo popularnego i szanowanego, nie żyjącego już niestety, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze niedawno żył. Nazywa się on Russell Means i był bardzo znanym aktywistą, który walczył o prawa Indian w Ameryce Północnej i on pochodził z plemienia Lakota. I podam film w informacjach pod moim filmem, podam link do filmu, w którym on mówi. W tym filmie on mówi więcej, ja nie przetłumaczyłam wszystkiego, tylko najważniejsze rzeczy takie, żeby dokładnie, żeby można było sobie wyobrazić, czym jest matriarchat w oczach Indianina, który żyje w tej kulturze. Russell Means mówi następująco, jak zwykle wolne tłumaczenie w skrócie. Russell Means mówi: w społeczeństwie matriarchalnym nie ma tak, że kobiety rządzą. Kobiety nie rządzą. Kobiety nie rządzą w świecie natury. W naturze jest równowaga. Równowaga męskiej i żeńskiej energii. Tak jak jest równowaga męskiej i żeńskiej energii w całym świecie i w przyrodzie. Mężczyzna uczy się od kobiety, uczy się żyć z kobietą, ponieważ kobieta uczy mężczyzn, jak pielęgnować i dbać o życie. To fascynuje mężczyzn w kobiecie. Kobiety żyją dłużej. Kobieta została wybrana przez naturę, żeby zostać oczyszczana przez księżyc. Kobieta zostaje co miesiąc oczyszczana naturalnie. Mężczyzna używa sauny, by symulować podobne oczyszczenie, by mieć chociaż trochę z tego głębokiego, cielesnego oczyszczenia, jakie przeżywa kobieta. Mężczyzna też tworzy różne rytuały oczyszczenia, jakim jest właśnie szałas potów, sauna i inne rytuały.
I tutaj dalej Russell Means mówi: jeden z moich przodków, Luther Stojący Niedźwiedź, napisał książkę, w której jest napisane zdanie: jeśli nie znasz lasu, zaczynasz się go bać, a to, czego się boisz, będziesz chciał zniszczyć. Taki jest patriarchat, ponieważ brak w nim równowagi. A kobieta natomiast ma ten specjalny zmysł, który biały mężczyzna nazywa intuicją. Ja nazywam to świętą wiedzą. Jest to umiejętność jasnego widzenia rzeczy. Kobieta idzie przez życie, ucząc mężczyzn, jak pielęgnować, troszczyć się o wszystko wokół i jak utrzymywać równowagę. A potem kobieta osiąga moment zmiany na drodze życia, kiedy ma tą pełną pełnię kobiecej mocy i kiedy staje się dawcą życia. Dopóki nie znasz kobiety, <clears throat> nigdy nie poznasz życia. Dlatego w społeczeństwie Indian i zresztą w każdym społeczeństwie, jak mówi Russell Means, kiedy starsza kobieta mówi, wszyscy ludzie słuchają. To koniec tego, co powiedział Russell Means. Ja podam, możesz sobie posłuchać, jeśli znasz angielski, albo przetłumaczyć, używając metody, o której mówiłam. Dokładnie, gdzie jest trochę więcej niż ja zdradziłam z jego wypowiedzi, ale ja lubię spędzać czas w środowisku Indian. Też wyczuwa się tam, jakim szacunkiem darzy się kobietę, czyli można powiedzieć, jest to szczególny szacunek dla kobiety jako dawcy życia i matki. To jest to ważne. Czy ten szacunek dla matki Polki ma w sobie coś podobnego? Czy nasz szczególny szacunek do Matki Bożej jako matki i kobiety też jest jakimś cieniem dawnego słowiańskiego matriarchatu? Zaczęłam się nad tym zastanawiać, ponieważ ja osobiście o wiele lepiej czuję się przebywając wśród Indian, gdzie lubię chodzić, niż wśród tutaj białych ludzi zachodu. Czuję się jakoś tak bardziej domowo, bardziej sobą i można powiedzieć bliżej mojej własnej kultury nawet w tym wszystkim. Ciekawa jestem, co o tym myślisz. Czy ja mam rację? Czy moje obserwacje są dobre? A co ty myślisz? Ja to nie przetoczyłam to, co mówi Russell Means, żeby pokazać, jak mężczyzna pięknie potrafi powiedzieć o swojej fascynacji kobietą, jak można się uczyć od kobiet tego.
co jest ich mocą, jak tworzyć i jak tworzyć wspólnie równowagę w świecie. To tyle na dzisiaj. Zostawiam to bez nadmiernego komentarza. Zostawiam tu miejsce na dyskusję, jeśli masz ochotę podyskutować. Dzięki. Pa.